Ulicy Świętego Antoniego dziewięćdziesiąt jeden, to kod do klatki. Domofon laskomex jeden dwa sześć klucz jeden dwa siedem osiem. Działa. Otwarte jakby. Klatka druga. Dobrze. Kod do domofonu laskomex jeden dwa sześć klucz jeden dwa siedem osiem. Trzecia. Próba. Zostało nam trzy około. I oto kod do klatki. jeden dwa sześć klucz dwa siedem osiem. Uj. Ostatnia. Czwarta. Coś taki. jeden dwa sześć jeden dwa siedem osiem. Ostatnia mi z... Piąta i szósta. Tak. Tak. Przedostatnia klatka piąta. jeden dwa sześć plus jeden dwa siedem osiem. I przedostatnia klatka. I ostatnia dosłownie.
Jeszcze jedna.
Mam taką dosłownie ostatnią klatkę. I obiecuję, że ta klatka jest najfajniejsza. jeden dwa sześć klucz. jeden dwa siedem osiem.
I stój do auta idź. Kochany synu, do auta.
Już próbuję zamykać. Koniec.
Do auta idź. Widzisz, jak jesteś grzeczny.